Dam, dam, dam! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Nitek, a przed waszymi oczami wersja beta gry o tytule The Flame in the Flood, która to niedawno została sfinansowana sukcesywnie. Dam, dam, dam! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Nitek. Witam was przy okazji pierwszego spojrzenia na betę The Flame in the Flood, gry, która została sfinansowana na Kickstarterze, a obecne betę mogą zaorać nieliczni, w związku z tym miło mi jest niezmiernie was powitać przy pierwszym zerknięciu na tenże tytuł. Zapraszam was na przygodę. Ahoj! Musicie wiedzieć, że The Flame in the Flood może skończyć się nam drastycznie szybko, ale może też potrwać trochę długo, w związku z tym wybaczcie mi bez względu na to, ile filmik będzie miał minut. Mogliście odnieść, a właściwie odnosicie pewnie teraz mylne wrażenie, że pies jest głównym bohaterem tej przygody. Niestety nie do końca, jest on naszym pomagierem. Główną bohaterką tej przygody jest bezimienna pani, przynajmniej ja jej imienia jeszcze nie znam, wyposażona póki co tylko w latarkę, ale od tej chwili, kiedy poznała tego pięknego psa, także i plecak. Plecak rodem z Disneylandu. Oraz radyjkiem z Silent Hilla. <laughs> The Flame in the Flood, z tego co się zdążyłem zorientować, jest opisywany jako roguelite. Pewnie będzie miał jakieś cechy losowości i tak jest faktycznie. Podróżujemy tutaj także na tratwie, bo wiadomo jest, że jeżeli chodzi o gry survivalowe, a taką też zapowiada się The Flame in the Flood, ze względu na ikonki, które możecie zobaczyć, zbieranie wszelkich przedmiotów i uzyskiwanie receptur do krawcenia nowych przedmiotów, no wychodzi na to żywcem, że będzie to jakiś survivalek. Survivalek, który na moje oko przypomina najbardziej w rozgrywce, którą prowadzimy i właściwie rozmieszczenie przycisków Don't Starve. Na razie nic nie wiadomo oczywiście o trybie multi, ale faktycznie zapowiada się, że będzie to coś w ten deseń. Jednakże musi mieć też jakieś elementy wyróżniające się na chwilę obecną, bo survivali obecnie mamy potąd. Wszystkie w early accessie, żaden nie jest skończony poza Goat Z, które sprawdźcie na YouTubie. <laughs> Do którego nigdy się nie zabrałem, ale myślę, że moglibyśmy się kiedyś z tym spotkać. Wróćmy jednak do Flame in the Flood. Elementem wyróżniającym jest na pewno tutaj opowieść drogi, więc opowieść drogi. <laughs> Jest szycie historii i właściwie tej przygody na modłę opowieści drogi, albowiem sama ta podróż tratwą wskazuje nam na to, że będziemy często się przemieszczać i cały czas przejść do przodu. Na chwilę obecną cel tej wyprawy nie został podany, ale już można zobaczyć, jak będzie się to sprawdzało w praniu. Wiedzieć też musicie, że miejsca, do których możemy zadokować, zacumować właściwie, są podawane nam losowo, w związku z tym ta podróż za każdym razem będzie trochę inna niż była poprzednio. Mam tylko nadzieję, że nie spotkamy wilka jak poprzednio, kiedy starałem się coś nagrać, bo będzie to spotkanie z The Flame in the Flood dość krótkie. Chociaż, czy ja wiem, czy to taka szkoda. Jak zdążyliście zauważyć, fest fajnie gra płynnie przeszła z nocy w dzień. Muzyka, która sączy się z radyjka, widzę, że też jest zapodawana na modłę losową, w związku z tym jest tam miło. Zresztą posłuchajcie sami, zobaczcie, jak to fajnie się komponuje ze sobą.
Ojejku, oj, ale zapłynąłem. Oj, zaorałem, zaorałem, jestem trochę przemoczony. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli zapalenia płuc. Widzę, że sama rzeka również została podana zupełnie inaczej niż dotychczas, a jest to moje trzecie podejście do luźnych gadek w sumie, więc faktycznie jest tutaj trochę inaczej. Nie mam też gdzie przysumować, co jest mocno dziwne. Już powinno się pojawiać. Jest! Jest pierwsza farma za 200 metrów. Za 200 metrów pierwszą miejscówkę będziemy mogli odwiedzić. Jest miejsce na obóz i jest też las, ale farmę mamy najbliżej, więc w związku z tym, że nie ma tutaj jak wrócić do lokacji, jak widzicie, nie mamy możliwości nawrotu na tej rzece. Sprawdźmy oczywiście najpierw farmę, może będą jakieś ciekawe rzeczy. Thistle Dew Rises. Okej, nazwa farmy oczywiście. Dobrze, pies powinien nas teoretycznie naprowadzać na miejsca, w których są ciekawe rzeczy. I faktycznie robi to, obwąchując miejscówki i szczekając, żeby zwrócić naszą uwagę. Dobrze, w ogóle muzyka jak Leonard Cohen, This is the Road to Hell. W sumie nie wiem, jaki jest tytuł tej piosenki, ale mocno kojarzy mi się z Urodzonymi Mordercami. Dobrze, mamy tu jakieś roślinki. Weźmy. Woda, podejrzana woda. Do budynku wejść na razie nie możemy. Widzę, że dość radośnie muzyka tutaj się sączy. Mamy jakąś skrzynkę. Sól. Okej. Możemy też zajrzeć do plecaka, bo pewnie się zastanawiacie, czy się da. Naszym zadaniem oczywiście jest znalezienie silniejszego sygnału do radia. Mamy tutaj już negatywny status, że jesteśmy mokrzy. Nie wiadomo, co on daje, bo też nie wiemy. Jest crafting, ale craftingu no nie pokażę wam, bo możecie się tylko i wyłącznie zorientować, że faktycznie tych rzeczy, no nawet jak już na becie jest przygotowanych dość dużo. I outfitter, czyli oczywiście wygląd i ubranie naszej postaci. No nic nie mamy. Faktycznie ociekam. Nie wiem, jak tutaj zniwelować ten status. Być może trzeba się ogrzeć przy ognisku, co właśnie zróbmy zresztą. Craft dry tinder. Musimy skraftować suchą podpałkę. Nie wiem, czy się da, ale warto, myślę, że tutaj zadziałać w temacie, żeby faktycznie się jednak dało. Materiały, lekarstwo, splint. Co to jest splint? A nie, tutaj jest do leczenia złamań. Tinder, okej, jest tutaj coś. Dobrze, krawcimy. Mój pierwszy przedmiot wykrawcony, The Flood in the Flame. Podpałka. Zróbmy ogień. Dobrze. Być może odpoczniemy też przy okazji, ogrzejemy się, temperatura nam spadła przez tą mokrość. Widzę, że temperatura już tam się podwyższyła. Akurat odpoczynku tutaj nie zaznamy, widzę, że to akurat się nie zmienia. Dobrze, natomiast już jesteśmy sushi. Sushi, więc lećmy dalej. Troszkę głodni, ale też za bardzo nie mamy chyba co do zjedzenia poza samymi przyprawami. Myślę, że nawet gdybym sobie ten worek soli wsypał do gardła, nie polepszyłoby to moich statystyk, a pewnie bym jeszcze bardziej spragniony się stał, więc nie o to mi chodzi. Dobrze, może skoczmy sobie w takim razie jeszcze do lasu. Chociaż nie wiem teraz, czy do kampu... Nie, nie, obozowisko jest dalej, więc do lasu. Do lasu sobie podpłyńmy.
Okej. Pig's Eye Port! <laughs> Świńskie oko, port Świńskie oko. Lovely. <laughs> Okej, muza tutaj widzę dobra. Pójdźmy sobie po drewnie, bo nie bez celu jest tutaj. Okej, jest tutaj znowu możliwość rozpalenia ognia. Podejrzana woda. Dobrze, jest królik. Oj, ciekawe, czy da się jakoś tutaj. O, króliki spadają do dziurki. Don't Starve, jak się patrzy, tylko w troszkę innej oprawie. To nie jest złe, to nie jest złe oczywiście, ja nie hejtuję. Mogliby się pułapkę zrobić, ale nie mam, nie wiem zupełnie jak. Okej. Pułapki. Nie mam żadnych receptur na pułapki, więc nie jestem w stanie zrobić. Dobrze, pozbierajmy w związku z tym wszelkie możliwe roślinności. Dobrze, warstwa audio fest komponuje się z warstwą wizualną, robi to klimacik. Genezy całej sytuacji nie znam. Nie została ona podana w żaden sposób, więc no nie jestem wam w stanie przedstawić też, dlaczego świat w The Flame in the Flood wygląda tak, jak wygląda, ale podejrzewam, że. O, dziki czosnek, w pełne inwentory mam. Okej, tam jest wilk, który <clears throat> szama króliczka, więc pozwólcie, że ja się tutaj przemknę. Można przeszukać samochód. Zróbmy to. Nie szczekaj na niego, pies! Weź nie! Nie chcemy kończyć jeszcze luźnych gadek. Czapka! Czapkę. Możemy wziąć czapkę, tylko musimy coś się pozbyć z inwentarza naszego. Coś wyrzucimy. O nie! O nie! Jak to się wyrzuca? Nie! Nie! Nie, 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 nie! Uciekaj! Uciekamy! Nie mamy czym walczyć z nim jeszcze. O kurczaki! O kurczaki! Odejdź, pies! Znaczy, wilk! Nie wiem co, ale odejdź! Odejdź, uciekaj! Uciekaj. Nie! Proszę nie! Nie, krwawie! Jezu, Jezu. Dasz radę! O nie, jestem wycieńczony. O nie! O nie! To będzie fest bezlitosna przygoda. Moi drodzy, to byłoby na tyle w dzisiejszym spotkaniu z The Flame in the Flood. Jeżeli jesteście zainteresowani sprawdzeniem, albo żebym przedstawił wam coś więcej, tudzież zainteresował się bardziej, bo jak to z betami bywa, niekoniecznie chcę w nie brnąć. Koniecznie dajcie znać, żebym wiedział i mógł się ustosunkować do waszej prośby, pokazania wam czegoś więcej, być może zajmiemy się, być może na streama wrzucimy hitbox.tv/nitek. Zapraszam was serdecznie, fest dziwna sprawa, w ogóle drugi raz mnie wilk zaorał, jesteś kompletnie bezbronny i myślę, że to spotkanie było za szybko. Nie opanowałem jeszcze psa, być może gdzieś tutaj brakuje mi jeszcze obsługi jakiejś klawiszologii, ale The Flame in the Flood myślę, że będzie dość ciekawą propozycją na pewno dla fanów Don't Starve'a. Czy zawojuje świat? Ciężko powiedzieć, to tylko beta.
Ale beta, która zrobiła na mnie pozytywne wrażenie zarówno w warstwie wizualnej, jak i audio, więc myślę, że jeszcze do tego tematu na pewno kiedyś wrócę. Natomiast gdybyście chcieli coś więcej, ponieważ wiem, że jest tutaj tego trochę więcej, niż zdążyliśmy zauważyć, tylko przy braku kompletnej świadomości tego, jak się w to gra, może być ciężko, ale może być też ciekawie. Dajcie znać, wpadnijcie też na streama, być może na streamie, myślę, że na pewno nawet temat zagości. Tymczasem ja się żegnam, mówi do was Nitek, to było pierwsze spojrzenie na betę The Flame in the Flood, czyli takie światełko podczas powodzi. Dziękuję wam serdecznie za wspólnie spędzony czas, to była dość ciekawa rozgrywka, nazbierałem i umarłem. To w sumie lepiej niż zbierać i biegać i do niczego nie dojść, jak w większości symulatorów biegania, więc jest progres. Nitek, luźne gadki, The Flame in the Flood, beta, adie! Bardziej wycieńczeni. Zauważcie też, jak stamina w ogóle giba się ostro w momencie, kiedy ja paruję ciosy, czy też cokolwiek wykonuję. No przecież oni mają kilogramowe zbroje na sobie. Nie ma tutaj żadnych rolek, więc zapomnijcie o cudach z Dark Soulsów. Dostałem właśnie z buta z dość ostrego, dość...
You're finished!
<laughs>